The Arch-Illager fled to the ramparts of High Block Castle, but he can't have gotten far. Make haste and fight your way through to the highest tower. The Arch-Illager and his reign of terror ends tonight.
Hej, siema, to znowu ja, Paju, i witam was serdecznie już chyba w ostatniej misji Minecraft Dungeons. Gonimy złosadnika, który zwiał nam w poprzednim odcinku do jakiejś swojej wieży. Także, tak jak wspominało właśnie intro, dzisiaj jego rządy dobiegną końca, więc zaczynajmy. Powiem szczerze, że już na początku zauważyłem, że ta mapa jest już chyba naprawdę dopracowana pod względem wyglądu. Wygląda niesamowicie. Także tutaj sobie troszeczkę zenchantowałem trosze moje przedmioty. Chcę zobaczyć też kołczan, jak działa. Za-, wyekwipowałem ten kołczan, tak? Kołczan do męki, który ma ponoć jakby dać nam konkretne jakieś strzały czy coś, które również, podkreślam, bazują na duszach. A mnie najbardziej na razie przynajmniej interesują te artefakty. Zbierzmy cały pasek dusz, a następnie wypróbujmy. Powiem szczerze, no, no troszkę dostaję łomot, ponieważ mój poziom jest poniżej minimalnie wym-, minimalnego, tak jakby wymaganego poziomu tutaj do tej ma-, mapy, tej misji. Ale no damy radę. Dobra, używamy artefaktu, zobaczmy. Co nam dało nam to te strzały? Aha, no faktycznie. Uuu. No proszę, proszę. I mogę tego użyć ponownie, tak? Aha. A właśnie, czy wielostrzał z tym działa? Co to? Co? Ale się wystraszyłem! Tak, działa wielostrzał. Widzę, że właśnie strzały leciały w kilku kierunkach. Naładowanie? Pięknie. Wielostrzał zadziałał z tym. To może robić robotę, naprawdę. Patrzcie na to. Jeszcze raz. Super. Ej, to mi się podoba. Zamiast tej strzały wybuchowej mógłbym to mieć. Chociaż strzała wybuchowa też jest super. Jak z wielostrzałem pójdzie. A, no i używam tego łuku, który ponoć leczy, tak? Nie wiem, czy mnie leczy też, czy nie. Ale no zobaczymy. Czy on leczy tylko ludzi w pobliżu, tak jak było napisane. Ale wziąłem go głównie ze względu na to, że miał właśnie zaklinanie wielostrzał, co jest no całkiem fajne. A tamten łuk, który miałem poprzedni, no mimo, że miał jakby większe obrażenia, to nie miał tego zaklinania. Miał tylko szybko, szybkostrzelność czy jakoś tak. Dobra. O, i tu strzały, pełą. No i patrzcie na to. Fajnie to wygląda.
Ale obrażenia z tego nie są jakoś mega. Bo teraz obrażenia od tych strzał to są obrażenia od głównie artefaktu. Więc nie wiem, czy mi się to podoba aż tak bardzo. Chyba że znajdę artefakt z większymi obrażeniami. A wypróbujmy po prostu strzelanie. Pyk, pyk, pyk. No, strzelanie chyba się lepiej sprawdza bez tego artefaktu. Mimo że wygląda to na potencjalnie dobre. O. No ale jednak fajerwerki robią robotę. To cały czas jestem tylko ciekaw, czy ten łuk leczy mnie też? Chyba leczy, bo przed chwilą widziałem, że uleczyło mnie za trzynaście. Mimo że normalnie leczy po jeden, po trzy. Pyk. <laughs> Dro- bomb drop. Dobra, trzeba się stąd wydostać. U, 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 u. Dobra, daliśmy radę. Ojeju. siedemnaście strzał mi w ogóle tylko zostało. Szybkość z nich troszeczkę e, ogołociłem. A to co? Nie po... Aha, dobra. Bo ja, no, nie zapowiada się to za ciekawie. Ścieżka ognia, szybki atak i elektryczność. E, easy. Spodziewałem się czegoś więcej. Na dystans. Aha, jeszcze jeden, dobra. Nie było tematu. <laughs> Dobra, na razie jakoś idzie. Jest to ostatnia mapa, więc no, spodziewam się większego e, kurczę, oporu niż ponad tamte mapy. No ale jeju. Boom. A co to jest? Oko cyklonu, zasil magiczne latarnie. Dobra. Tyle jestem w stanie zrobić. Tak, czyli średnio się w sumie sprawdza ten artefakt. E, wrócę do lamy. Chociaż to bym jeszcze zobaczył. Bo to powoduje, że mam osłonę. Ale chcę zobaczyć, jak mocną. Czy jest w ogóle warto tego używać? Dobra, wejdźmy tutaj. Pyk, osłona. No trochę, trochę jakby, no... Całkiem, całkiem mnie blokuje. Uuu, to był pokaz fajerwerek dopiero.
Czy ja trafiam jakby... Nie, chyba nie marnuję więcej strzał, jeżeli proknie mi wielostrzał, co? Siedem. Sześć, nie. Czyli dobra, mimo że wielostrzał procuje, to ja stracę tylko jedną strzałę, okej. Chyba wolałem lamę. <laughs> Lama zadawała jakieś tam powiedzmy obrażenia w miarę w miarę. Ale już strzał nie mam? Serio? No ja wiem, że ja dużo strzelam, no ale bez przesady. Dobra, dajemy lamę. E, gdzie jesteś, moja droga? Tutaj, pyk, pyk, pyk. Leci, lecimy. Chciałbym wilka zobaczyć jeszcze, jak wygląda, no. Czy są jakieś jeszcze inne pety niż tylko lama i wilk, czy coś jeszcze i czym się różnią? No, to jest fajne, że właśnie muszę sobie to ogarnąć. O nie, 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 patrzcie na to. Ale te się zaraz zablokuje o coś pewnie. Pyk, nie ma strzału. Dobra, no. Lama tankuje, no to my atakujemy, nie? O, już nie tankuje. Bez kitu, on mnie wrzuca bezpośrednio w te swoje miny. O nie, nie mam szans. Teraz ja nie mam strzał w ogóle przecież. O, nie. O, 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 nie, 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 mój drogi. Boję się troszkę w tym kierunku biec, żeby nie... Ale patrzcie, Śnieżka atakuje go i go nie stunuje, czyli bossów się nie da zestunować. Dobrze, chociaż tyle wiedzieć. E, dobra. Musimy się jakikolwiek artefakt zregenerować. Albo mikstura. Ale mikstura będzie pierwsza. Chyba. Dobra. Idziemy walczyć. Dawaj, dawaj. Lama, będziesz tankować. Pyk. Ponura zwykła zbroja, lecimy dalej. Nie, no nienawidzę, jak mam taki etap, gdzie ja tracę wszystkie moje strzały, no. Walczenie samym tym kozikiem, tym sztyletem, no nie należy do najprzyjemniejszych. Hmm. Pójść tutaj, czy jeszcze bym sobie... Nie, no ja bym sobie pozwiedzał troszkę tutaj, o. Może strz... O nie. Ech. To sobie pozwiedzałem. Chociaż może go dorąbię. Muszę tylko robić tak, żeby lama tankowała. Jak będzie lama tankowała... Albo zablokować go jakoś.
Nie jest dobrze. O, lama tankujesz. O nie, wyrąbał ją w kosmos totalnie. E, dobra. Nie jest źle. Musimy tylko coś wymyślić. Dobra. Kurna, nie mógł wie... O, nie wierzę w to, nie? Dobra, elo, elo, elo. Ja bez moich strzał niewiele zrobię, no. A tu jest jeszcze ślepa uliczka. Może jeszcze trzeciego znajdę. Za... O, skrzynia. No to się już cieszę, że tu przyszedłem. No, ciężka kusza i troszkę szmaragdów, dobra. Lama, lecimy. Nic mi nie prokcuje tak, jak powinno, no. Dobra, walka. Ciężka walka. Kurna. O nie! Ach. Wyrąbał ją w kosmos totalnie. Eee, te, nawet dusz nie mogę załadować, bo z niego nie mam nic, nie? Czyli to build na duszę nie jest zbyt optymalny na bossów. Na samych bossów przynajmniej. Czy on, czy on się na mnie rzuci, jak go wystrzelę z ten... Aha, no chyba mu się to nie podobało. Opa. O! Dobra, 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 damy radę. Kurna, nie damy rady. Och, nie! <laughs> Nie, było tak blisko. Utknąłem, dosłownie utknąłem. Dobra, jeden z głowy. Jeszcze tamtym by wypadało się zająć. Nie wiem, po co ja się z nimi męczę, ale to jest chyba punkt honoru, naprawdę. Dobra. Dlaczego szał nie proknie? Jakby szał proknął, to już bym go, kurczę, zabił. Dobra, strzała zaraz będzie. Uwaga, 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 uwaga. Ładujemy. Bum. Oj, wielostrzał poszedł. No jelo, chłopcze. Zdobyty poziom. Nie jest najgorzej. Ich się pozbyłem, ale no nadal strzał nie mam. Chociaż zaraz coś zobaczymy. Jak będą jacyś zwykli przeciwnicy, to może tym kozikiem ich posmeram. Dwudziesty poziom. Zarąbiście. Proszę bardzo. No i raz go uderzyłem i od razu szał. No a tam nie mogło, no. Czemu? O Jezu, co to jest? Przywoływacz. No nie jest dobrze. Bo ja mimo wszystko nadal nie mam strzał.
Nie wierzę, że bez strzału jestem taki słaby, no. Bez kitu. O nie. Czyżbym pierwszy raz poległ? Tak totalnie? <gasps> Strzały, ale no nie za dużo. Kurde! Nie! Dobra. Dobra, oszczędzajmy strzały teraz. Trzeba oszczędzać, bo nie wiem, kiedy one będą mi potrzebne, jak ten boss będzie, czy co. Tylko tej będę używał na razie. O, świniaczek. Świniak skarbnik. Claymore. Ojeju. Czyli zostało mi jedno życie, tak? Jedno czy dwa? Bo jak tak, to no może być ciężko. Ja nie znam walki z bossem, a uważam, że no ostatni boss tej gry powinien być troszeczkę cięższy niż po... Jest, znowu. <laughs> Czekaj ty dziadzie. Że też mu nic to nie robi. No to mu zrobiło już. Dobra, dwadzieścia pięć strzał, jest progres, jest progres. Unik. Nie patrzyłem, czy e, Śnieżka stunuje tych zaklętych przeciwników, bo jak tak, to będzie spoko. Dobra. E, czy ja chcę tam iść? Bo tam jest jakieś przejście ewidentnie, ale nie wiem jak. E, zapewne jest to jakaś dźwignia może, czy coś, której oczywiście nie widzę. Chyba że muszę iść na dół to odkryć. Mamy gonić arcyzłosadnika. No dobra, fajnie, ale... Gdzie on jest? Kurde, no nie tu. Lecimy dalej, no. Zaopatrzenie. Aha, dobra, jest przejście, czyli coś tam będzie się działo. Ale co z tamtym przejściem, no? Dobra, kiedyś to ogarnę. Co za dźwięk, tak jakby... No, dziwna sprawa. Takie dźwięki wydają te klucze, które tak skaczą tutaj, ale no... Nic nie widzę. Arcyzłosadnik w ogóle, co to za nazwa, nie? Dobra, jest troszeczkę strzał. O, jeszcze kolejne.
Ohoho, szybkość, moc. Dobra. To ładnie poszło, ładnie. Dobra, golem z czerwonego kamienia. Teraz mu pokażemy, kto tu rządzi. Jedna miksturka. W razie... Chcę jak najwięcej strzał oszczędzić. Dobra, nie ma co. Piernicze. Zabił lamę dość szybko. O, jest, jest szansa. O. O, boję się teraz tylko, że wejdę w te miny. No bez kitu. Ech. <laughs> Czy ja tędy nie szedłem, przepraszam was? Ale no, dziwna sprawa. Przecież taka lokacja już była, podobna. Czy mi się wygenerowało praktycznie to samo? O, rzut! Bum! O, żeś przeżył to, cwaniaczku, a to już nie. Dobra, lecimy. Pyk, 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 pyk. Opaj, opaj, masz. Ten te się przydaje czasem jednak. Śnieżka, bam, na stuna. Kurde, bo ona tylko jakoś tak była w stanie więcej e, naraz zestunować, chociaż wtedy byłoby za bardzo O P. Uff. Siekają trochę tutaj. Dobra. Muszę uważać. Wkurza mnie tylko, że ta broń jest taka powolna, no. Ciężko jest walczyć w zwarciu za jej pomocą, naprawdę. Eee, ciekawe, jak w ogóle długi jest ten poziom. Coś czuję, że zbliżamy się ku końcowi i zobaczymy, jak ciężki jest w ogóle boss, bo no... Niektóre bossy tutaj, no, w porównaniu ze zwykłymi przeciwnikami do tej pory, no, sprawdza-, sprawiały mi troszeczkę problemów, ale no, jedne, jedyne, co mam do zarzucenia, to to, że z bossów nie ma wcale fajniejszych jakichś nagród. Może z raz mi się zdarzyło, ale tak naprawdę no, nie rzucają nic dobrego. A to powinno być tak, że idziemy na bossa, męczymy się co prawda, Ale jednak, no, mamy nagrodę. Tu coś się dzieje. Arcyzłosadnik. Serio? What the fuck? What the fuck? Co jest do kurny? O nie! Czy nie da się po tym rola zrobić? Co to kuźwa się dzieje? Ale zajebiste. O, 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 o. O nie, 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 nie. Niedobrze, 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 niedobrze. O. <gasps> Nie wierzę! Co? Serio? Pierwszy raz zdarzyło mi się polec. I to nie wierzę. No, no, no koniec. Dobra, moi drodzy. Teraz zrobię zaraz szybkie cięcie. Zmienimy sobie troszeczkę przedmioty, spróbujemy czegoś innego i lecimy z powrotem na e, złosadnika. Dobrze, moi drodzy, zaczynamy więc kolejną próbę pokonania zło- tego naszego kochanego złosadnika. Ha. Goń arcyzłosadnika, oko cyklonu, dobra, podlatuję. Od razu przygotowany. Lecimy. O, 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 o. Na razie nastrzelamy go. Dobra, unik. Nie mogę zginąć w tej fazie aż tak szybko przecież. O, o! Nawet, o tym nawet nie wiedziałem. Nie widziałem tych platform wcześniej. Podejdziemy bliżej? Nie, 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 nie podejdziemy bliżej. Co? Dobra, jest strzała, bum. Teraz to walczę o życie tylko dlatego, żeby mieć, kurczę, miksturę życia właśnie. Jeżeli się uleczę, to będzie spoko. Nie chcę wejść w drugą fazę bez mikstury życia. Dobra, poszło.
Szybko, szybko, ciśniemy, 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 ciśniemy. Dobra, unik. Unik, unik, unik. I walka dystansowa. O nie, będę ginął. O, to już było pewne, ale mamy jeszcze bardzo dużo żyć, damy radę. Proszę bardzo. W sumie nie było tak ciężko. Ewidentnie dużo trzeba wykorzystywać broni dystansowej. Walka w zwarciu, przynajmniej z tym kozikiem, który posiadam, no nie jest to najlepszym rozwiązaniem. Zobaczymy później, ale na razie to widziałem, że no bez, bez mojego łuku czy tam kuszy nie dałbym rady.
The Arch-Illager, the enemy of the villagers, was defeated. Great heroes saved the day and vanquished evil. Thanks to you, all was well. Until it wasn't.
Dobra, czyli to byłoby na tyle, jeżeli chyba chodzi o podstawowy poziom trudności, czyż nie? O, poziom kończony, obsydianowy szczyt. Dostaniemy chociaż coś ciekawego? O, przednia pszenica. Oczywiście dostaliśmy kolejną lamę, ale no chociaż lepszy level. To ta ma trzynaście, a tamta miała dwadzieścia osiem. Obrażenia podczas przywołania, dobra.
Weźmiemy jej, użyjemy, jest lepsza. No więc, moi drodzy, no przeszedłem podstawowy poziom trudności Minecraft Dungeons. Jak widzicie, teraz możemy wygrać na poziomie przygodowym, który już oferuje nam lepsze nagrody, nowe wyposażenie i artefakty, czyli będzie padało coś, co nie padało tutaj chyba. No oby. Tak czy inaczej musimy dojść do apokalipsy i wtedy zacznie się prawdziwy endgame. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i jeżeli no, będziecie chcieli zobaczyć coś więcej, to jak zwykle zachęcam Was do subskrybowania, lajkujcie, komentujcie i w sumie widzimy się w następnym odcinku. Także żegnam się z Wami i do zobaczenia.